Rozwiąż graficznie moduł z 3x minus 6 większy bądź równy od pierwiastek z 2. Jest to trochę podchwytliwe, bo tutaj mamy 3x i dlatego będzie to ciężko zrobić, więc musimy sobie tą trójkę wyciągnąć. Wyciągamy z modułu tak, jakbyśmy wyciągali z nawiasu. No i kolejny krok to podzielić przez to 3, x minus 2 większy bądź równy pierwiastek z 2 przez 3. I teraz interpretacja geometryczna tej nierówności mówi tak. Odległość od 2, tak, pamiętamy, że zawsze z przeciwnym znakiem, ma być większa bądź równa od pierwiastek z 2 przez 3. Czyli idziemy sobie o ten pierwiastek z 2 przez 3 w prawo, albo 2 minus pierwiastek z 2 przez 3 w lewo. I teraz odległość ma być równa, czyli te punkty, lub większa, czyli mamy pójść jeszcze dalej. Hop. O, dokładnie, w ten sposób. No i rozwiązanie x należy do przedziału minus nieskończoność 2 minus pierwiastek z 2 przez 3, ciach. I sumujemy 2 plus pierwiastek z 2 przez 3 plus nieskończoność.